Siemano widzowie, z tej strony Klator i witam was na kanale Klator. Jestem na Rapy.pl, na lifestyle'u. No i patrzcie, bo to jest nowiutkie konto, jeszcze w ogóle ani razu nie grałem. I jakby chcę zobaczyć, co tu się dzieje. Jakaś skrzynia rapy, okej. Buty rapy, spodnie rapy, set rapy, okej. Kilof i miecz rapy, okej. LK i voucher, okej, takie rzeczy są. Skrzynia piekielna. Skrzynia piekielna też jest dobra. No dobra. Tu w ogóle jest to lifestyle chyba. I dopiero co stworzyłem to konto. Więc jakby muszę trochę się, nie wiem, no wiecie chyba o co chodzi, tak się rozglądnąć. Jest event walentynkowy, teleportacja na strefę walentynkową. Okej. To jednak nie. No. Zacznijmy sobie od chyba, tak jak każdy gracz, zaczniemy sobie od kopania. Codzienna nagroda mamy jakąś. O, tarczę, okej. Mamy tarczę. Tarcza do bitki bardziej nam by się przydała. To ja pójdę sobie kopać. O, bardzo dużo obsydianu, który nie wiem, czy to jest drogi w sumie. Ach, otwórz. Ile kosztuje jest tak? Ojej, oj, 299. Tak około 299. A ja potrzebuję diamenty w sumie. Żeby nie, znaczy nie diamenty, tylko diamentowy kilo, żeby właśnie to wykopać, a jak już dużo wykopię, to mogę być bogatszy. Ile kosztuje w ogóle taki na przykład set, rapy albo takie rzeczy? Na przykład rapy. Okej, 3-4 tysiące. Nie, nie trwaje przedmioty, tylko sortowanie od najmniejszej ceny. Różyczka. W moim ogródeczku rośnie różyczka. 100 dolarów to ten 100, 100 dolarów. Tanie są tu rzeczy. A najtańsza klata rapy jest za 3400, okej. Szary duszek, nie wiem. A na razie sobie pokopmy rudy. Za ile to w sklepie można sprzedać? Okej, a sprzedać? Okej, tak.
Kurde, ja muszę zarobić tylko w sumie na diamentowy kilof. Mogę nawet mieć jakieś diamentowe rzeczy, no. Poczekajcie, no to myślę, że sobie od razu zabiorę wodę i wystawię za chwilę za 20 dolarów. Bo widzę, że... O, tu jest woda. Jakaś. Okej. I... Ach, kurde. Ja. O Jezus. O, dobra. Co jest? I wystawię ach, sell z 20 dolarów. Okej, TNT tu mamy. Okej, ty. Nie wiem, 42. Nie wiem, o co chodzi z tym. Dobra, 2 TNT mamy. Okej. Tak się kręcę, to w sumie nie wiem, co robić, bo chyba sobie najpierw zbiorę przedmioty na siekierkę. Sprzedam za chwilę to też TNT. I po sprzedaniu tego TNT za 40, z 50 dolarów spróbuję wystawić. To będę już trochę bogatszy. Jak już będę trochę bogatszy, no to będzie siekierka. Dobra, tworzę sobie siekiereczkę. Na razie wiem, może... O, mam pomysł, jak zarobić. Tak, mam pomysł, jak zarobić i będę sobie kopał drewno. Drewno sobie będę kopał, tylko jakąś lepszą siekierką, bo to jest słabo. Bardzo. Będę kopał drewno i sprzedawał je. Okej. Okej. Mam jeszcze patyki? Mam jeszcze patyki. Okej. Dobra, to mamy kamienną siekierę i spróbujemy za chwilę sobie sprzedać za stak może drewna za, nie wiem, z 50 dolarów, ale na razie wystawię za S od... Nie. Ach, sell z 50? Dobra, wystawiliśmy 2 TNT. Nie wiem.
W sumie ja nie będę, to nie jest jakiś dzisiaj długi film, z 10-minutowy, ale to będzie taki króciutki film. Okej, ej, to w ogóle nie jest prawie jakoś zgrifowana mocno ta mapa. Według mnie. Dobra. Mamy tu kamienną siekierę. To sobie w sumie sprzedać. Aha. I usunięto ją. Nie, nie. A nie, dobra. Wystawię sobie ją. Nie. Axel dolara. A. Okej. Ach. 2, 3, okej. Mam mało przedmiotów. Dobra, spróbuję sobie wykopać trochę tego kamienia. Bo mamy już 9 kamienia, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8. Perły na rynku za 800. Kto chce i to jest, to nie scam, no, pewnie scam. Ale robię. I gdybym uciekał przed jakimś graczem. Juj, juj. Kurde, tylko woda by mi się w sumie wtedy przydała. No ale dobra, nieważne. Pum. No nie leci z tego woda. W sumie jakby to był jakiś rapy set. Dobra. Myślę, że sobie odbierzemy w ogóle kit kolejny. Okej. Ujujuj! Ej, nie zauważyłem tego. Dobra, odbieramy sobie ten zestaw. Okej, okej, widzowie. Nie wiedziałem. Dobra, i idziemy w ogóle... Czekaj. Nie ach, tylko kit. Może coś jeszcze jest ciekawego. W ogóle jest jakiś rapy. Ojojoj! Dobra, odbierzemy sobie... Odbierz darmowe klucze pod komendą nagroda. Ja chyba za chwilę to właśnie ten. Dobra, ja sobie w ogóle pokopię chwilę obsydian, bo to jest mega dobry zarobek. Przecież stack obsydianu dużo bardzo kosztuje. Dobra, ja chyba kończę. Mam już diamentowe itemy, drugi film jutro. No, diamentowe itemy, no to całkiem są dobre. Tarczy mamy, tarcze. Okej.
Dobra. Tak szczerze, nie wiem, czy bym teraz kogoś rozklepał. Jakbym miał totem, no to może tak, ale nie no, bez totemu to chyba nikogo nie rozklepał. Tak, i wiem, że no, też nie mam dobrych umiejętności PvP, więc na pewno by mi się przydały jakieś refy, koksy, refy, koksy, no i takie. O, dripstone'y. Dripstone'y są drogie. Sobie je pozbieramy chętnie. Tak? Nie, jeszcze są. No i tak w sumie chyba jeszcze... O, mamy Ender Chesta. Skopmy sobie go i z niego mamy 8 obsydianu. 16 w sumie ile mogę wystawić? Jak 3, dobra, no to wystawię za 50 i może mi się sprzeda. Więc ja mam na ach, otworz twoje przedmioty, wiadro wody. Wiadro wody mi się przyda, a na razie nie, ach, sell 50. Mi się sprzedało, bo jak za chwilę mi się sprzeda. Mam jeszcze 29 dripstone'ów. Pewnie za chwilę ktoś kupi. Dobra. Dobra. Nie na razie niczego. No i chyba tak zakończymy ten film, że no, zdobyłem, też nie zdobyłem, tylko zabrałem sobie takie przedmioty 3, 3, nie 4, kilo w 3, no takie, takie, no jeszcze mam na rynku open, ok, mamy jeszcze na rynku 16 obsydianu, więc chyba w sumie możemy się zakończyć ten film. Nara.